Józef, właź dalej.
Nie.
Dalej wchódź. No na boku, raz, raz.
Nie mam śliskie buty.
Nie, nie, wejdziesz.
Nie wejdę.
Chodź.
Ja mam kłopot, żeby teraz zejść z tego.
Nie gadaj tam, wejdź. Ale palma piękna tu. Ale palma, a widok jaki daleki, o. O. I Tatry Bielskie, Hawrań. A za nim inne Tatry Bielskie. A polskie skryte. Już wszedłeś, Józiu?
Ja tu kurwa nie zejdę.
Nie klnij, bo ja to nagrywam. <laughs> Józef, co ty robisz?
Ja mam takie śliskie buty.
Co ty wydziwiasz tam?
Ja by tam nie wlazł.
Wszystko zostało nagrane, <laughs> pajacu jeden. <laughs> O, pokiwaj mi teraz ładnie. O, dzięki.